Witam, witam Was serdecznie, moi drodzy. Jestem w sztabie kryzysowym. Od 5 minut próbuję się dodzwonić do sztabu kryzysowego prezydenta miasta Jeleniej Góry. Nie dodzwonicie się. Straż Miejska mnie wpuściła, zamknięte drzwi na dole, a tutaj zobaczcie. Sztab kryzysowy prezydenta miasta Jeleniej Góry w kryzysie. Zobaczcie, dzwonimy. Sztab kryzysowy, zobaczcie. Sztab kryzysowy w kryzysie, nikt nie otwiera drzwi. Proszę bardzo. Dzień dobry, panie strażaku. Straż Miejska. Dzień dobry, witamy serdecznie. Proszę pana, jak się można dostać do sztabu kryzysowego?
Masz pan otwarty.
Proszę pana, dzwonię od 5 minut do pana, ponieważ straż mnie wysłała.
Nie pan jeden.
Proszę pana, potrzebna jest motopompa, ponieważ straż już nie ma, potrzebujemy wypompować wodę. Za chwileczkę będziemy mieli zawalenie ścian i będzie, proszę pana, strata 300 tysięcy złotych. Czy w sztabie kryzysowym macie motopompę?
Proszę pana, w sztabie kryzysowym nigdy nie było motopompy.
Nigdy nie było motopompy.
Działaniami ratowniczymi zajmuje się straż pożarna.
Proszę pana, a dlaczego wczoraj nie informowaliście, kiedy były zrzuty wody, że będzie zalana Jelenia Góra? Dokładnie wiemy, w jakich godzinach były zrzuty dookoło z tego i...
Proszę zgłosić się do rzecznika.
Proszę pana, a proszę mi powiedzieć, gdzie są punkty wydawania żywności i gdzie są punkty wydawania wody pitnej dla mieszkańców Jeleniej Góry w związku z tym, że nie ma możliwości dostania się do pewnych punktów żywnościowych. Ludzie z terenów pozalewanych nie mają. Proszę mi powiedzieć, gdzie są punkt żywnościowy w ramach sztabów kryzysowych miasta Jeleniej Góry?
Proszę zgłosić się do rzecznika.
Do rzecznika mam się zgłosić. Jest pan sławny, będzie pan na całą Polskę. Mieszkańcy. Proszę pana, gdzie są punkty? Ja się pana pytam. Widzicie impertynencję sztabów kryzysowych miasta Jeleniej Góry. Udostępniajcie to. Niech to idzie na całą Polskę. Zobaczcie, pokażę wam, jak się wchodzi do sztabu kryzysowego miasta Jeleniej Góry w Jeleniej Górze przez Straż Miejską, przez kraty, które są pozamykane i nie możecie się dostać do sztabu kryzysowego. To jest, nie wiem, to jest chyba Straży Miejskiej, tak? Przepraszam, to jest Straży Miejskiej wyposażenie. To jest wasze, dla was. Nie, dla mieszkańców, dobra, tak? No nie wiem dla kogo. A tutaj się wchodzi, proszę państwa, do sztabu kryzysowego przez zamknięte drzwi, przez zamknięte drzwi. Gdzie mogę załatwić, proszę pana, motopompę? Pan jest tutaj ze Straży Miejskiej, gdzie motopompę mogę załatwić? No patrzy pan na mnie jak na durnego, pilnujecie Jerzego Łużniaka, jeździcie, pilnujecie Jerzego Łużniaka, nie można się dowiedzieć, gdzie można pompę. Gdzie mogę, proszę pana, załatwić motopompę?
Zarządzania kryzysowego lub straż pożarna.
Wydział Zarządzania, to tutaj co na górze jest, kryzys w kryzysie.
Straż Miejska nie posiada pompy.
Ale straż pożarna też nie ma.
Nie wiem, Wydział Zarządzania kryzysowego, bo
Ale zarządzanie kryzysowe jest w kryzysie, proszę pana. Sam pan słyszał. Oni odsyłają mnie do rzecznika.
nie wiem, ja nie pracuję w Wydziale Zarządzania Kryzysowego, więc nie udzielę panu takiej informacji, czy są w kryzysie, czy nie.
Matko Boska, trzymajcie się, kurde, ludzie, przecież to jest jakaś katastrofalna sytuacja. Proszę pana, to gdzie można się udać? A gdzie są, proszę pana, punkty? Może zarządzanie kryzysowe?
Wydział Zarządzania Kryzysowego wszystko ma.
Punkty żywnościowe i
Wydział Zarządzania Kryzysowego.
wydawania tego? Daj mi czytnik. O, witam serdecznie. Gdzie są jakieś punkty wydawania żywności i wody dla mieszkańców Jeleniej Góry?
Wydział Zarządzania Kryzysowego.
Ale Wydział Zarządzania Kryzysowego, sam pan słyszał, tutaj jest pan na górze, przecież na dole pod nimi i by sam pan słyszał, że on mnie odsyła do rzecznika prasowego sztabu kryzysowego, no.
Ale ja panu nie udzielę informacji, bo oni się tym zajmują.
No ale proszę pana, no przecież kurde cały czas kierujecie przeciwko mnie wnioski do sądów za znieważenie.
Dobrze, dobrze. Dobrze. Zaraz ustalę, gdzie jest wydawana żywność.
No dobrze, bardzo.
Specjalnie jak skończę tam z panem, który jest tam, to ustalę, dobrze?
No. Bardzo się cieszę. No, bardzo się cieszę.
Tam zadzwonię i ustalę.
A jakbyś mógł mi jeszcze ustalić,
Nie no, ustalę, gdzie jest żywność.
ale gdzie mogę motopompę dostać? Bo mam naprawdę po trzecie 3 metry wody. Mam 3 metry wody w lokalu. 3 metry wody mam. Nie, nie na Morcinka, na winiarni mam. 3 metry wody, magazyny wszystko zalane, za chwilę ściana grodziowa pójdzie i pójdzie, kurde, wszystko będzie zalane i jest potężne straty. No i tak, proszę państwa, działa sztab kryzysowy w kryzysie prezydenta miasta Jeleniej Góry. Nikt nic nie wie, a sztab kryzysowy odsyła mnie do rzecznika, moi drodzy, prasowego. No, <laughs> przecież to jest kpina normalna. To, moi drodzy, trzeba rewolucję, rewolucję. Wzywam naród polski do rewolucji, żebyśmy zrobili z tym porządek w końcu. A gdzieś można jeszcze zadzwonić, wie pan? Nie wiadomo. Czyli powtórka z 97 roku mamy...
Wydział Zarządzania Kryzysowego.
No ale oni są w kryzysie. No sam pan słyszał, że mnie odsyła do...
Ale proszę pana, ale
A gdzie jest rzecznik prasowy sztabu kryzysowego?
nie wiem, oni są od tego, żeby udzielić panu informacji. Ja nie wiem, nie mam.
Dobra, no jedziemy do rzecznika, skoro tak, jak mnie zaleje, to ja go z powództwa cywilnego pozwę tego klienta ze sztabu kryzysowego, bo będę miał większe straty. Dobra, idę jeszcze raz do niego, niech mi powie, gdzie jest rzecznik tego bałaganu, moi drodzy. Tylko udostępniajcie, bo wielka prośba, żebyście to udostępniali w grupy wszędzie, niech to idzie. Zobaczcie, jaki tu jest kabaret, no. Sztab kryzysowy w kryzysie, no. Dzwonię do sztabu kryzysowego, proszę bardzo, i nikt nie otwiera. No, odsyłają mnie do rzecznika. Gdzie jest ten rzecznik? No nie patrz, tylko wyjdź tutaj. Halo? No?
Niżej, niżej.
Gdzie głębiej? A no ja wiem, bo wy chcecie, żebym ja stąd wyszedł, kurde, potrzebuję motopompę. Pomóżcie mi, bo potrzebuję motopompę. Za chwilę mi ściany grodziowe się zawalą i pójdzie co najmniej, kurde, 3 metry, mam na powierzchni 200 metrów, 3 metry wysoko wody. Co? Strażaki nie mają motopompy. Wysłali mnie do sztabu kryzysowego, a ten sztab kryzysowy jest w kryzysie. No ja wiem, że oni mają 30 par noszy i całą resztę. Ja wam współczuję, bo naprawdę ja nie mam do was pretensji, chłopaki, tylko kurde, próbuję coś ustalić, potrzebuję, kurde, motopompę, a oni sobie jaja robią, no. No ale nie mają motopompy, a ja mam na powierzchni 100 albo 150 metrów powierzchni.
Dzwoń na 112, bo starząc przyjechał, dzwoń na 112.
No, dzwoniłem na 112 i...
Dzwoń jeszcze raz. Dzwoń na 112, bo oni wysyłają teraz posiłki, bo przyjechali z Polski.
Ale ja bym chciał, żebyście interweniowali, ponieważ sztab kryzysowy, proszę pana, nie spełnia w tej chwili, kurde, żadnej roli pomocy mieszkańcom miasta Jeleniej Góry i ten człowiek popełnił wykroczenie.
Marcin, dzwoń na 112. Wysyłamy wszystkich, co można, wszystkie na pokład. Stoją i czekają, także zadzwoń na 112, powiedz, jaka jest sytuacja i tak dalej.
No ja zaraz będę miał 300 tysięcy strat, a oni sobie jaja robią.
Marcin, dzwoń.
Dobra, ja nie mam do was, chłopaki, pretensji, bo ja wiem, że robicie co możecie, ale naprawdę, kurde, współczuję wam. Ja wiem, że chcecie, żebym już stąd poszedł, kurka wodna.
No, chodź. Dobra.
Pozdrawiam serdecznie. Bardzo panu dziękuję. Już wyłączę.